Renata, dlaczego skorzystałaś z webinaru Kod Bogactwa?
Taką podstawową przyczyną była próba znalezienia odpowiedzi na pytanie, jak to jest z tą energią pieniędzy, tak? Bo często jest tak, że mamy łatwość zarabiania na przykład, ale już jest problem z utrzymaniem albo nie wiadomo, gdzie się podziewają. I znalazłam odpowiedź w tym webinarze. Wiadomo, że pieniądze są energią, jak wszystko w naszym życiu. I tam pojawiła się odpowiedź w postaci tych różnych czynników, nie na które mamy wpływ, ale też na te, na których nie mamy wpływu. Ale jeśli wiemy, że istnieją, to możemy to przepracować i okazuje się, że znajdujemy tą odpowiedź, której szukamy na początku. Także dostajemy wskazówkę, jaką drogą pójść, w które drzwi zapukać, co odczarować, żeby się coś zmieniło. Tak? Oczywiście nie łudźcie się, trzeba wykonać jakąś pracę, ale przynajmniej wiemy, jakimi krokami podążać i mamy gwarancję, że dojdziemy, jeśli się przyłożymy tam, gdzie chcemy dojść.